Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszych Bloonsów 3D, czyli z gry Apes vs. Helium. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie Ninja Małpkę na poziomie trudności Impoppable. Będę grał pierwszy raz Impoppable, także jestem ciekaw, jak mi pójdzie. Na samym wstępie z góry dziękuję każdej osobie, która już w tym momencie zostawi pod tym filmem pozytywną ocenę. Dodatkowo zapraszam was na stronę partnera tego kanału, czyli G2A. Link do strony macie w opisie, jeżeli macie ochotę, to sobie zajrzyjcie. Och, ale się zapowietrzyłem. A ja już nie przedłużam, przejdźmy sobie do gry, bo na pewno nagrywanie tego odcinka trochę czasu mi zajmie. Dobra, wybieramy Impoppable, gramy na tej samej mapce co ostatnio, bo powiem szczerze, całkiem mi się spodobała. I czekajcie, bo widzę, że można włączyć autostart. Ja bym chciał sobie włączyć autostart, dlaczego nie? Żeby rundki automatycznie nam się zaczynały. I generalnie tak, jeżeli chodzi o mój plan na tę gierkę, to zanim pójdziemy pod Ninja Małpkę, ja będę chciał sobie kupić Dart Małpkę, tak dobrze słyszeliście, zacznę od Dart Małpki, pójdę pod ten fanklub, bo powiem wam, że z tym fanklubem będzie mi łatwiej przeskakiwać z rundy na rundę. I później sprzedam po prostu ten fanklub i pójdziemy sobie pod... Chcę jakby dotrzeć dotąd, do Super Monkey Fan Club, później go sobie sprzedamy i będziemy szli już pod Ninja. Także to jest plan, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Oczywiście w międzyczasie będę starał się farmić, natomiast no póki co mamy pierwsze początkowe rundy. Mówię, nie jestem pewien, czy to jest dobry pomysł też z tym fanklubem, natomiast wydaje mi się, tak jak mówię, że dzięki temu szybciej będę mógł przeskakiwać z rundy na rundę, bo też wydaje mi się, że fanklub jest jedną z najlepszych rzeczy, żeby, w sensie jednym z najlepszych upgrade'ów, jeżeli chcecie po prostu zagrać pod prędkość przeskakiwania, nie? Pomiędzy kolejnymi rundami. Ale też nie jestem pewien, bo prawda też jest taka, że jeżeli będę miał jakiś upgrade, który będzie z automatu one-shotował wszystkie balony na przykład, to i tak, no wiecie, tutaj nie da się skończyć rundy szybciej niż zanim wszystkie balony wylecą, tak? No bo nie da się pokonać balonów, które jeszcze nie wyleciały, tak? Jeżeli miałbym coś, co one-shotuje cokolwiek, co stąd wylatuje, no to i tak będę musiał czekać, aż wszystkie te baloniki przelecą. Ogólnie to tak, też jeszcze jedna informacja. Nagrywam ten materiał i wy widzicie ten materiał, jak ja jestem na wyjeździe, więc nie będę odpisywał ani czytać komentarze. Czytać komentarze będę czytał, bo zazwyczaj i tak czytam, niezależnie gdzie jestem, chyba że nie będę miał dostępu do internetu, ale jeśli chodzi o komentarze, to będę czytał, natomiast ja to nagrywam z dużym wyprzedzeniem i w momencie, w którym ja nagrywam dla was ten odcinek, to nawet nie ma jeszcze drugiego odcinka z Apes vs. Helium na kanale, także to jest taka informacja, żebyście też wiedzieli, że no po prostu, jeżeli daliście mi jakieś rady, to być może się do nich nie stosuję niezłośliwie, <laughs> tylko dlatego, że no nie przeczytałem ich, tak?
Dobra, weźmy sobie zwiększony speed attack, bo widzę, że już zaczęły mi się przedostawać niebieskie balony. No i co, wydaje mi się, że najrozsądniej będzie teraz zbierać na farmę po prostu. Mamy 100 rund, jeszcze mnóstwo rund przed nami, mnóstwo na pewno się wydarzy. Dobra, kupuję triple shota. 3600 to kosztuje Monkey Fan Club. Okej, zastanawiam się, czy z racji tego, że to jest impoppable, ceny są większe niż na hardzie, ale nie pamiętam, jakie tu są ceny normalnie, więc nie mam okazji za bardzo tego sprawdzić. Musiałbym sobie dopiero później porównać. Natomiast co ciekawe, to już widzę, że pomimo tego, że to jest impoppable, to mamy 80 żyć, więc to jest taka różnica pomiędzy normalnymi bloonsami, tak? Bo normalnie na trybie impoppable też jest 100 rund, natomiast tych żyć mamy nie 80, a jedno, więc no jest to niewątpliwie jakiś plus. Nie jestem pewien, czy właśnie fakt, że poszedłem pod... O, powinienem raczej tak stać, bo <clears throat> mam tego triple shota, ale tu balony i tak lecą po prostu, wiecie, tą ścieżką do przodu, więc wydaje mi się, że no właśnie fakt, że mam tego triple shota niewiele mi zmienia, bo i tak jak jestem ustawiony tak przodem, no to te balony omijają ten atak. Atakuje tak jakby i tak tylko środkową rzutką, więc trochę słabo. Na farmę nas póki co nie stać, 1500 golda to wymaga. Wiecie co, pójdę sobie pod Ninja Małpkę. Pójdę jednak pod Ninja Małpkę, sprzedaję i pójdźmy sobie pod Ninja Małpkę. Proszę bardzo, let's go. Zobaczmy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że spoko. Ale ona szybko atakuje. Szybko atakuje, ale chyba po pierwsze zadaje mały damage. Zadaje chyba mniejszy damage nawet niż... Tak mi się wydaje, że zadaje nawet mniejszy damage niż Dart Małpka. Bo zadajemy jeden punkt damage'a, to na pewno. I jakie mamy kolejne upgrade'y? To też jest dobre pytanie. Jakie mamy kolejne upgrade'y? Po prostu następne, jakie będziemy mogli kupić. Ok, Sharp Shurikens. Tu powinniśmy... Ok, i będziemy szli pod górną ścieżkę w tym odcinku. Double Shot. To są tanie upgrade'y do Bloonjitsu. Więc spoko, nie będziemy mieli takiej sytuacji jak z kusznikiem, nie? Z kusznikiem, zobaczcie, już drugi, a czy... <coughs> Oj, przepraszam was bardzo. Już przedostatni upgrade 30 tysięcy kosztował. I tak ceny są większe, już to widzę, bo to 72 tysiące kosztuje, a chyba poprzednio kosztowało... Wydaje mi się, że znacznie mniej. Znaczy znacznie mniej. Kosztowało chyba 60 parę tysięcy, a nie 72. Dobra, idziemy kupić upgrade i oszczędzamy już na farmę. Tak mi się wydaje. Mamy Sharp Shurikens. Zobaczmy, co się zmieni. Czekajcie, czy ja mam więcej niż... Nie, damage'a mam chyba tyle samo. Tak, dalej mamy jeden punkt damage'a, jeżeli się nie mylę, natomiast przebijam się przez więcej balonów. Mamy większy pierce, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, wielki moment, bo... <laughs> Znaczy wielki moment, trochę zbierałem na farmę, ale w tym momencie będziemy ją mieli, od razu ją kupuję. Bo dzięki temu chyba dostanę pod koniec tej rundy już golda z niej. Dokładnie. Na początku to nie jest jakaś rewelacja, natomiast wydaje mi się, że teraz skupię się właśnie... Okej, dobra, bo zapomniałem, że mam autostart włączony.
Więc automatycznie rundki się zaczynają. Lecą regrowy, natomiast wydaje mi się, że regrowy nie będą dla mnie problemem. W ogóle czekajcie, jak ja poczekam, aż on się zregeneruje. Nie powinienem dzięki temu więcej golda wyfarmić? Trochę nie kumam w ogóle, jak regrowy w tej części akurat działają. Bo mam wrażenie, że one się nie regenerują, a może regenerują tylko na tyle wolno, że nie zdążyłem po prostu, wiecie, że się nie zdążył zwyczajnie zregenerować, nie? Tak też może być. Tak też może być. Właśnie w ogóle powodem, dla którego chciałem najpierw pójść pod fanklub, żeby dozbierać sobie golda, jest to, że tak jak widzicie, mam włączony autostart i zaczynam grę, jakby rundy zaczynały mi się automatycznie, a ja za każdym razem muszę podchodzić. Chociaż nie, okej, ustaliłem to już w poprzednim odcinku, że nie muszę podchodzić co rundę do tej farmy, bo bananki się i tak gromadzą, natomiast mogę ją ulepszyć i to na pewno chcemy zrobić, więc nie muszę tu w sumie podchodzić co rundę, natomiast wiecie, mógłbym tu stać co rundę, gdybym miał Monkey Fan Club, to małpki by, wiecie, automatycznie za mnie atakowały, te, które byłyby w fan clubie, nie? Atakowałyby po prostu za mnie i to by było strasznie wygodne, bo tak naprawdę nawet mógłbym sobie pójść na 10 rund od komputera, skoro mam włączony, wiecie, włączony autostart i wrócić po 10 rundach, nie? Wiadomo, byłoby to dosyć ryzykowne, natomiast o, od razu ulepszamy. No i dobra, 3600 do kolejnego upgrade'u, więc wydaje mi się, że zanim kupimy kolejny upgrade, to kupimy sobie podwójne shurikeny. Bo no widzę, że już zobaczcie, no zaczyna się robić całkiem nieprzyjemnie. Chociaż dalej jak stoję przed tymi balonami, one się przedostają, ale no widzicie, jeszcze dajemy radę. Natomiast no podwójne shurikeny kosztują ponad 1000, tam 1100 parę, więc muszę jak najszybciej na to dozbierać, bo będzie krucho póki co przynajmniej, nie? Nie wiem ile z farmy dostajemy golda? Sprawdźmy. Szybko, w tym momencie około tam 400, 400 trochę mniej. Nie, także nie jest źle, lecą czarne balony, więc pierwszy raz mamy teraz, okej, ale to krótka runda, spoko. To fajnie, bo będziemy, po tej rundzie będzie nas stać prawdopodobnie na podwójne shurikeny, jeżeli zbiorę golda z farmy, to także to mega, mega spoko. Dobra, dawajcie. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, i lecimy. Bo tu już widzicie, już nie ma zmiłuj się. <laughs> Autostart to autostart. Double shot. Super. O, trzymam dwa shurikeny, spoko. I co, to po prostu trzymam dwa shurikeny? Spoko. Teraz nie wiem, czy nie będę chciał pójść, wiecie, pod jakiegoś tak shootera. A czy nie wiem, bo ulepszenie farmy kosztuje mnie tyle samo, co pójście pod Bloonjitsu, czyli pod kolejny upgrade Ninja Małpki. Natomiast po Bloonjitsu mamy długą przerwę, nie? Gdzie tak naprawdę nie będzie stać mnie na nic, więc zastanawiam się z drugiej strony, czy może właśnie nie lepiej byłoby pójść pod Bloonjitsu i potem pozbierać po prostu na farmę.
I chyba tak zrobię. Czyli uzbieram te 3000 najpierw na Bloonjitsu, a potem dopiero ulepszymy farmę. Tak mi się wydaje, że tak będzie najrozsądniej. Dobra, lecą białe baloniki. Od razu na dzień dobry <laughs> atakujemy. No ale tak widzicie. No przeciskają się, przeciskają się. Potrzebuję czegoś mocniejszego. Mam nadzieję, że Bloonjitsu w ogóle rozwiąże mi ten problem. <laughs> Póki co wydaje mi się, że kusza była lepsza. Ale nie wiem, to jest może moje tylko takie, wiecie, subiektywne odczucie, natomiast wydaje mi się, że kusza była lepsza. Feeling grania jest lepszy jest lepszy małpką z shurikenami, ale wydaje mi się, że kusza była lepsza. Ale nie jestem pewien, ciężko powiedzieć w sumie, bo to ma dużo większy speed attack. No nie wiem, ale kusza zadawała też duże obrażenia. Dobra, w ogóle już się na pewno nazbierało tam sporo bananków, zaraz będziemy zbierali. Tylko tak naprawdę nie mam ani chwili wytchnienia. W tym momencie 1500 golda. Ciekaw jestem, ile już tam leży w ogóle. Pewnie trochę leży, zobaczmy. No elegancko, prawie mamy na Bloonjitsu. Wydaje mi się, że po tej rundzie, tak, na pewno będziemy mieli po tej rundzie. Także od razu lecimy sobie z Bloonjitsu, no i zobaczymy, jaka jest różnica, nie? I w tym momencie z kolei po kupieniu Bloonjitsu będziemy już zbierali na upgrade farmy. Bo wydaje mi się, że z Bloonjitsu powinienem przynajmniej przez pewien czas dawać radę naprawdę fajnie. Zobaczymy. Classes. Bloonjitsu. Mamy to. 5 shurikenów. Ojejku, ale to przecudnie wygląda. A okej, i to leci... Dobra, to atakuje trochę podobnie jak Triple Dartsy, nie? Czyli atakujemy na boki, tak, 5 shurikenami. Natomiast nie wiem, czy to jest dobre. To jest dobre tylko właśnie jeżeli ścieżka nie jest taka prosta, bo i tak większość tych shurikenów nie trafia. Chyba że po prostu stanę sobie, wiecie, stanę sobie tu. I to będzie miało najwięcej sensu. Że o, w ten sposób będę atakował. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to ma najwięcej sensu, niż teraz stanie po prostu naprzeciwko. Tylko to też nie jest takie dobre, bo wiecie, jeżeli ja mam jakiś pierce określony, to i tak on mi tu nic nie daje, bo wiecie, po prostu mój atak przebija się przez balonik i leci dalej. A dalej nie ma już baloników. Więc no, nie wiem sam. Może jednak tak lepiej? No nie wiem. Dobra, mamy na upgrade farmy, upgrade'ujemy farmę i chyba dalej będę starał się upgrade'ować farmę. O, z tego co rozumiem, to są opancerzone balony. I trochę nie kumam, jak to w tej grze działa, bo widzicie, niby ten upgrade normalnie nie powinien być w stanie ich atakować, ale ja jestem w stanie je atakować, z tego co widzę, natomiast wiąże się to z tym, że parę pierwszych ataków jakby nie działa, tak to przynajmniej wygląda wstępnie, nie? Właśnie nie rozkminiłem tego jeszcze do końca. W ogóle, patrzcie, rozkminiłem, że tutaj jest fajne miejsce do stania. Tak, teraz sobie stoję, nie? To, bo wykorzystuję po części albo tu. Bo tutaj wykorzystuję rozprysk, nie? Bo balony przelatują naprzeciwko mnie, ale też wykorzystuję pierce, bo w pewnym momencie balony lecą jakby na mnie, nie? Natomiast no, powoli zaczyna być pod górę. Ale wydaje mi się, że dalej będę mimo wszystko leciał tym Bloonjitsu.
No i zobaczymy, bo w sumie, no mówię, kolejny upgrade jest za dużo. W sensie, no nie będzie mnie na niego stać prędko. Więc mógłbym się wspomóc jakimś samolotem, może jakiś właśnie regrow block, coś takiego. Sam nie wiem, czy teraz już chcę to robić, bo właśnie widzicie, kolejny upgrade do farmy też jest bardzo drogi i wydaje mi się, że ja nie dozbieram, że muszę sobie jakby coś kupić do pomocy i zastanawiam się co. Wydaje mi się, że kupię sobie po prostu tak shootera, albo samolot, samolot wydaje się ok, tylko samolot ulepszony, no nie na maksa, nie na Spektrę, bo na Spektrę mnie nie będzie stać, natomiast wydaje mi się, że dalej to nie powinien być problem, nie? Jeżeli wydam tyle golda, ile mam w tym momencie, czyli 3000 na samolot, to wydaje mi się, że on powinien dla mnie, no naprawdę solidny boost, przynajmniej na parę następnych rund, nie? Że po prostu powinien to być naprawdę konkret upgrade na parę następnych rundek. Natomiast zobaczmy, miejmy nadzieję, że faktycznie tak będzie. Dajmy support, Monkey Ace, Rapid Fire, a w ogóle to jest całkiem drogie. Wcale mnie nie stać na, wiecie, na nie wiadomo jakie ulepszenie tego samolotu. Mam 800, okej, mamy camo balony, no to akurat nie jest problem, natomiast problem jest taki, że ich nie widzę. <laughs> To myślę, że może być problem, dlatego kupmy sobie od razu camo detection, żeby to już mieć z głowy. No i już samolot jednocześnie też widzi camo. Tak, bo tak to tutaj działa. Jak kupujecie coś w supporcie, to tak jakby to działa dla wszystkich jednostek. Ja to przynajmniej tak rozumiem. Ej, spoko. Ale robi robotę ten samolot. Robi robotę. Kupię mu to ulepszenie za 3000 jeszcze. Jeszcze go zboostujemy. I dopiero potem, wydaje mi się, że dopiero potem będziemy zbierali na kolejny poziom farmy i dopiero potem na kolejny poziom małpki z shurikenami. A jeszcze wcześniej prawdopodobnie na tak shootera, także wiecie, rzeczy do kupienia mamy mnóstwo. Mam tak shootera, mam samolot ulepszony na to za 3000, 39 runda, zaraz leci Moab. Nie wiem, czy jednak nie skuszę się na te dart małpki na chwilę, nie? Bo kolejny upgrade, tak jak mówię, dla mnie jest za 30 parę tysięcy, więc nie zbudujemy go za szybko, nie ma szans, bo jeszcze wcześniej chcę ulepszyć farmę i tak dalej, i tak dalej. A wydaje mi się, że gdybym zainwestował teraz w dart małpkę, to po prostu zacznie mi iść znacznie szybciej. Tam w ogóle Moab właśnie wylatuje. Więc robimy tak, sprzedaję to, co mam i idziemy tak. I zobaczmy. Czy to będzie lepsze? Nie wiem. Dobra, mamy fan club. Jak to się prezentuje? Dobra, nie no, coś tam się dzieje, coś tam się dzieje, nie? Jakoś to idzie, no może nie jakoś rewelacyjnie, ale... No nie, no tym chyba szło lepiej, nie? Tak mi się wydaje, że jednak... A z drugiej strony to był Moab, to też ciężko mi powiedzieć, natomiast mam takie wrażenie, że jednak szło lepiej tym ninjom.
No, że mimo tego, że tutaj, wiecie, mam tyle dart małpek, to że i tak szło mi lepiej jednym ninją. Natomiast zaraz możemy kupić fanklub. I wtedy wydaje mi się, że no różnica już musi być na korzyść dart małpek, dlatego że, chociażby dlatego, że one są droższym upgrade'em dużo, nie? Że już porównujemy upgrade za, nie wiem, 9000 do upgrade'u za 3000, ale ogólnie to zdecydowanie lepsza jest, z tego co widzę, zdecydowanie lepsza jest Ninja Małpka. I to nawet, no, bo zobaczcie, co tu się zaczyna dziać. Dobra, na szczęście po tej rundzie, czekajcie, czy ja to... Nie, ja tego nie przeżyję. Czekaj, co ja mogę zrobić? Restart? No nie, restartować nie chcemy. Mogę tak shootera tu przesunąć, ale... Nie gadaj. A było grać Ninja Małpką. Zostawić. Było tak dobrze. Było tak dobrze. I tę kasę zamiast próbować kupić dart małpki, kupić po prostu bohatera. Nie bawić się w nic, kupić bohatera, który kosztuje 2000. No nic, moi drodzy, no to jest nasza pierwsza porażka, no nie będę tutaj, wiecie, ale wstyd, nie? Wstyd, masakra, no ale będę wiedział, że jest ciężko, jest naprawdę ciężko. Naprawdę myślałem, że ta zmiana pójdzie mi na korzyść, nie? Na te dart małpki. A tu okazało się, że no, tak średnio, tak średnio. Będę musiał przetryhardować na tym Impoppable trochę bardziej i faktycznie kupować wszystko, co mogę. Regrow Blocker był dla mnie do kupienia. Mogłem kupić nawet Overdrive'a w tym momencie za tego golda byłoby mnie stać, ulepszenie tak shootera. Mogłem kupić bohatera i wydaje mi się, że bohater byłby mega pomocny. Go jeszcze sobie nie testowaliśmy, przetestujemy go sobie w następnym odcinku. Moi drodzy, no, na ten moment to niestety tyle. Ze spuszczoną głową. <laughs> Ze spuszczoną głową muszę ten odcinek zakończyć. Mam nadzieję, że mimo wszystko wam się podobało. No i co? Nie sądziłem, że przegram w tej grze. Serio nie sądziłem? A jednak, no cóż. Ode mnie to tyle. Do następnego. Trzymajcie się ciepło. Cześć!